Siemanko widzowie, z tej strony Zack, a to kolejny odcineczek z Backpack Battle. Dzisiaj gramy sobie panią Pyro i już mi się podoba ten start. A wiecie dlaczego? Bo chcę pójść pod, uwaga, mega generację yy, hita i sobie zrobimy tego, yy, jak to się nazywa? Mm, tego, tego, mm, no dokładnie tak, to chciałem powiedzieć. Mhm. O. Pod mega generację hita i pójdziemy pod tego ten, ten glutek taki, nie glutek, tylko no ten, a ten Pokémon taki, ten pluszak, Jezu, ale jestem głupi. Yy, yy, no ten Fire coś tam, ten, no ten, co za generację <laughs> hita daje różne bonusy. Mm. Dobra, i co jeszcze mam slotów? No dobra, to niech będzie tak. Mamy dość mocny start, bym tak powiedział. Yy, tutaj chyba wygramy. On nie zdąży nastakować trucizny. Łatwo. Mm. Uuu. Uuu. Um. Hmm. Kurde. To mi trochę psuje plany, wiecie? No nic. No wezmę to. Oj, nie podoba mi się to. Znaczy ten. Y... Znaczy no wiecie, no z jednej strony mi się podoba, ale z drugiej strony kurde. No lepsze rzeczy bym chyba bez tego zrobił. Ale przynajmniej szansę na kryta. Jakąś już mamy. Dobra, jakoś tam będzie kolejne chili. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Mhm. Podoba mi się to. To obojętnie gdzie będzie tak naprawdę. Marchewka. O Boże, jakie to będzie dobre. Czekajcie, to się przyspiesza od trzech, to się będzie przyspieszało od dwóch. To nie, to wolę, żeby to się przyspieszało. Yy, oczywiście, że to blokuje.
Przecież ja będę miał cztery szczęścia w sekundę. I patrzę, i już Empower się robi. Ha! Łatwo. I to jest dobre combo jednak. Bez kitu, ten item jest lepszy niż, nie wiem, basicowy ten. Yy, Ranger. Bez kitu, szesnaście damage'a. Która to jest tura? Czwarta. <clears throat> Epicko. Epicko, widzowie. Dobra. Czy bym robił tarczę? Zrobiłbym, ale jeszcze nie teraz. Potrzebuję większej ilości papryczek. Większej ilości... E, Boże. Many, tak, many. Tak, mana. O, to się nieźle tutaj tak wszystko tak napędza, wiecie. dwanaście damage'a, kurde. Panie. Pan nie miał szans. Panie. Dagger. Molten Dagger? Nie. Ajajaj. No nie no, bo kupimy już tarczę specjalnie pod to. Dobra, wiecie co, ja to zrobię inaczej. I z tym. Zrobimy tą tarczę, bo mnie powali. Jak jej nie zrobię. I dobra. I... Dobra. Albo... Tak. Tak chyba będzie lepiej. Jeszcze to by zrobiło różnicę jakby ten? Nie no, chyba na to samo wychodzi. Boże, jak ja to przegrałem. Ale mnie zniszczył. A tu się tego nie spodziewałem akurat. Pierwszy luz. Jestem, jestem w ciężkim szoku, widzowie. Okej, to tak, to przyspieszone. O, o, dobre będzie. Mm. No tak, no chyba inaczej tego nie przyspieszę.
Fajne. Ale jest stamina, który mi nie jest za grosz potrzebny. Jaką ja broń w ogóle chcę? Nie mam zielonego pojęcia. Bez kitu, jaką ja broń oprócz tego chcę? Nie wiem. Mamy subklasę. No i Firebender. Tego pana bierzemy. No, te szczęście, chociaż te szczęście, to nie będzie takie złe. Bow and arrow. Mogę coś z tego fajnego zrobić? Poczekajcie. Jak wpiszę bow po prostu? Nie. Mm, robimy ranged ten. osiem damage. Za każde osiem damage'a, która broń zada. Następny atak nakłada jeden trucizny. Bije zero przecinek pięć damage'a za każdą truciznę na moim oponencie. Używa jeden tego, żeby zadał plus osiem damage'a. Hmm. Nie wiem. Zastanowię się. Pierwsze co, to z pewnością kupuję. Hmm. Chwila. Tak, tak i tak. To też tu daję. Używa jeden man. No dobra, no w sumie z maną nie mam co robić, chociaż więcej szczęścia by mi to generowało. Przerolowałem ten łuk, abym zrobił tego tak Piercera. A, nieważne. Nieważne, proszę, co ja zrobiłem. dwadzieścia, dostałem pięć szczęścia. Ile ta broń ma już nakryte? dwadzieścia cztery. O Jezu, mało. O Jezu, jak ja tu dostaję po dupie. O mój Boże, dawaj regen. Nie. Szkoda.
Eee... A mi ten pineapple nie jest potrzebny. Po co ja to wziąłem? Mana orb. Koniecznie. <clears throat> Jakieś dobre miejsce. To by było dobre miejsce. Ale nie mogę tego póki co tutaj dać. Dobra, to na razie to będzie tak w takim razie. Slocik. To też jest dobre. No, generacja many powinna być dziesięć razy lepsza niż była dotychczas. To na pewno. Nawet na plus wychodzimy z tą maną, bym powiedział. Więc jest G. Dobra, regen wszedł. Zaraz mu zadamy sto damage'a. O Boże, on mnie chyba szybciej zabije. Bez kitu. Dawaj go! O, bym go pokonał. Ty chamie, ty. Dobra, bierzemy to. Nie wiem, po co mi to. Jest slocik. Mhm. Ej, chwila, ja nie miałem... Właśnie. Coś mi tu nie pasowało. Kurde fela. Kurde fele. Dobra, na ciebie to jeszcze nigdzie nie włożę, niestety. Dobra, muszę się napić wody, bo zaschło mi w gardle. Gdzie ja mam tę butelkę, no? Dobra, mam. Chwila. O Jezu, jak on mi dużo bije. Boże, co tu się dzieje? A czemu on hita nie ma? A, bo te zużywałem. Ej, ale to jest dobry build. Dawaj go, proszę cię. Tak jest, Boże. Udało się. Ej, ale to jest dobry build z tym młotem. I z tymi Molten Daggerami. Przecież kozacko zużywa tego hita. O, tak, zwiększenie kryta. No biorę. Mm. Mm. Kurde.
Są ciężkie rzeczy do zrobienia. Poczekajcie, jakbym to dał tu, to bym dał to tu, to tu, a to tu. I to idzie tu, to idzie tu. Ty idziesz tutaj. I ty idziesz tak. Boże, jak jestem mądry. Jak ja jest... Oj, moment, moment. Geniusz. Czysty geniusz. Eee... Pyk, to blokuje. Pani Pak też się przyda. Hmm. Hmm. Okej, mogę tu na przykład wrzucić Guberta. Chili Gubert? A jak działa Chili Gubert, bo nie wiem. I jeden cztery? To nie, to, to lepsze będzie, ale to się najpierw połączyć musi, dobra. Tak, to się połączy, to już będzie dobrze. jeden sześćdziesiąt pięć. Jak jest z użyciem many? No, wychodzi to na zero. Nawet na plus. Więc większa generacja many nie jest mi potrzebna. Jezu, to nadal nie ma sto procent nakryta? A to się za mało rozpędza. Za mało. Dobra, mamy Chili Guberta. To idzie tu. To idzie tutaj. To idzie tu. Aha. Wiesz, jednak to pójdzie tak. Jest już na maksa przyspieszone. Bardziej tego nie mogę. Jajko. Bardzo duże jajko. To jest damage. Więc ja to wezmę. Jest sloty i... Wziąłbym to. Wziąłbym to, bo my będziemy mieli dużo regena, bądź co bądź. Ta, ty masz lampę, ja już mówię, Boże, czemu ty masz tak mało zdrowia? No, szybko się to aktywuje. Znaczy, na pewno da się lepiej ustawić tego Chili Guberta, bądźmy szczerzy. Pff, łatwo.
Sloty. Dziękuję. To bym dał tutaj. To by... Kur... Ej, kolego. Ty się tutaj za bardzo nie rozjochacasz? Rozjo... A, wiecie o czym ja mówię. A, dobra, nieważne. Się tylko pogrążam. Eee... Chwila, bo ja się zgubiłem w tym, co ja tu chciałem zrobić. Jezu, będę... O, Jezu. O, przepraszam, widzę. Mam nadzieję, że głośno nie było słychać. Starałem się odwrócić najbardziej, jak tylko się mogłem. O Jezu. No, wstawiamy to, wstawiamy to. No i tu by się przydał jeszcze jakiś ten. No może być funny pack. O Boże. Eee, Jezu, a jak to się będzie przyspieszać z tego wszystkiego? Patrz, trzy sekundy, dwie trzydzieści osiem. No to się zaraz będzie... dwa, dwa, no, no i o, widzicie? Z każdą sekundą to coraz szybciej się robi. Mu się to odpaliło. Mi też się już odpaliło, ale ja chyba to przegram, co? A może jednak się uda? Ha, ha. Oczywiście, że survival mode. Ja wiem, że ten build jest słaby, to, to tego mi nie musicie nawet mówić, to, to, to nie ma co nawet tutaj gadać, nie? Ale... A ja się cieszę i tak z tego głupiego buildu. Kupuję to. Stamina sack też kupuję. I proszę bardzo, mogę sobie dać jajko, tylko że to jajko mi teraz tutaj tak nic nie da, więc muszę to zrobić tak. Tego funny packa mógłbym inaczej ustawić. No też bym mógł. Mhm. Dobra. No i co, no lecę następną turę, no co, co mogę zrobić innego? Jak? Nie to. Oj, chyba dość późno te smoki zacząłeś robić, kolego. Może też nie wiedziałeś, że to trzeba wrzucić do środka, tak jak ja, a raczej o tym zapomniałeś. Boże, jak ja dostałem po dupie. Wiesz, że sam z tego, Rogan? Chyba ta. Jeden hita i bym go... Ach, dostałby taki klaps yy, ostatecznie przegranej. Czy tak to nazwę. Spajki by mi to generowało. Um... Chyba mogłem to wziąć, wiecie? Phoenix. Reached, a nie gained, więc to jest taki problem. Dobra. Pyk, pyk. Gdzie to było? Tutaj? Nie wiem.
Chyba tak. Ręki sobie uciąć nie dam. Ani nic innego. Pykazik. I dać go tutaj. Albo tam go gdzieś. Gdzieś się... O, tu się na przykład by zmieścił. No. O Boże. Co, ale ty masz, kolego, build. Nie podoba mi się to. Nie lubię tego typu buildów. Bo ty się tyle leczysz. Ty będziesz miał zaraz tyle regena z tego wszystkiego. Tej, ale... Potężna pochodnia. Dobra, bo ten bekas tutaj... No szczerze? Mm, no tak... Tak średnio bym powiedział. Tutaj to nie jest złe. I tak bym to zrobił. Niech tak będzie. Bekazik jeszcze szczęście zabiera z przeciwników. To jest dobra mordeczka, wiecie. Wiecie jak jest, widzowie. Dobra, to ciebie damy tutaj jeszcze. Wezmę ten Corrupted Crystal i jakby ktoś był bardzo yy, zdrowy. Jezu, wiecie, o co mi chodzi. Boże, a dobra, nieważne. Tobie się damage nie skaluje, nie? No właśnie, tobie się damage nie skaluje, więc to jest takie średnie bym powiedział. Ale to się bardzo dobrze tutaj wszystko skaluje. Boże, jak ja dostałem po dupie. O mój Boże, jak ja zostałem zniszczony. Wow. Zostałem zanihilowany, tak zwany. Tak zwana anihilacja. Eee... A nie wiem, trzeba zwiększyć tutaj damage. Jakkolwiek.
I to też się przyda. Ostatnie dwie rundy. Eee... Lecim na Szczecin, widzowie. Co mogę powiedzieć? Nie podoba już mi się. Jak już widzę po prostu młot, no właśnie, no. Nic nie jestem w stanie zrobić. Nic nie byłem w stanie zrobić. Zostałem upokorzony. Jest kolejny funny pack. No i robimy tak, i robimy tak. A to mogę zrobić nawet tak. I proszę, jeszcze beka jest przyspieszony. Boże, co to maksymalizacja w moim wykonaniu. Mm. Aż bym się... Mm. Nie wiem, co ja tu robię. Co ja robię tu? Co ty tutaj robisz? Yy, to nie. Co wy mi tu za rzeczy dajecie? To, ja, to no nie no, to jakieś... Ja nie wiem. Ale śmieszny build. Może jakiś mega mocny nie jest. Proszę, dostaję tutaj osiem tarczy. Lampadzina. Kupiłbym ją, ale nie, nie mam pieniędzy i bym musiał dużo rzeczy podsprzedawać, więc nie. Boże, hedgehogi. Ale mnie tutaj gryzą po, po piętach. Po stópkach mnie tak pyrgają, tak pyr, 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 tak gryzą. Skąd jest? Dobra, ale padł. No dobra, widzowie, może nie, był, nie było to idealne wykonanie tego buildu, ale ja się naprawdę dobrze bawiłem. pięćdziesiąt sześć damage torch, to ma dwadzieścia dwa i pół. No ja wiem, że to chodzi głównie o tego hita, ale no, no wiecie, no całkiem dobrze jest, nie? Dobra. Widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Yy, ja wiem, że powinien być odcinek z Beholdera, a jest Backpack Battles, ale aktualnie tak mnie rozpierała energia, żebym gadał zbyt głupie rzeczy w Beholderze, więc yy, wolałem tego uniknąć, więc sobie pograliśmy Backpack Battles, gdzie się za bardzo yy, skupiam na grze i komentuję grę, a nie gadam jakieś głupoty, tak jak w Beholderze. Więc dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć!